Dzień dobry, cześć. Dzisiejszy odcinek Klubu Książki zaprasza Was do podróży do swojej głowy, do swojego umysłu, po to, żeby się przyjrzeć mojej książce nowej, którą napisałam specjalnie dla dzieci i młodzieży, ale okazuje się, że doskonale nadaje się również dla dorosłych. O czym mowa? O jakiej książce? O tej żółtej, pięknej, która się nazywa Złote Myśli. A ja się nazywam Marika Krajniewska. O, już widać mój podpis. <laughs> I jest mi niezmiernie miło, że mogę poopowiadać Wam właśnie o tych złotych myślach. Po co powstały, czym one są, z czym się je je i czym się zagryza. <laughs> Słuchajcie, Złote Myśli to jest taki zeszyt, właściwie książkę. Kiedyś to był zeszyt. Pokażę Wam jeszcze raz. Pokażę, że w środku cała książka jest wypełniona niezwykłymi grafikami, których autorem jest Łukasz Różyński, nasz grafik naczelny z wydawnictwa Papierowy Motyl. A za chwilę jeszcze do grafik przejdziemy, ale w ogóle dlaczego Złote Myśli powstały, dlaczego tak się nazywają? Kiedyś moje pokolenie w szkole podstawowej jeszcze i troszeczkę w liceum bawiło się zeszytami, w których zapisywało się ciąg pytań, rozmaitych pytań. Od twojego imienia, nazwiska, poprzez ksywkę, poprzez ile masz lat, oczywiście ulubiony aktor, aktorka, wokalista, zespół, o wszystko to pytano w tych pytaniach, ale ważnymi pytaniami również były pytania takie otwierające bardzo mocno na własną kreację, pytania o marzenia, pytania o to, kim chcesz zostać, kiedy dorośniesz, a pytania też o sympatię i te pytania też były bardzo ważne wówczas. I taki zeszyt, który był zakładany przez konkretną osobę, krążył później po całej klasie, ale też po rodzeństwu, po znajomych, po rodzicach. Często też dostawali nauczyciele i chętnie odpowiadali na te pytania, po to, żeby można było trochę popodglądać te odpowiedzi. Trochę po to, żeby bardziej poznać swoich kolegów i koleżanki, ale też nauczycieli. I ostatnio moja znajoma, która też jest w moim wieku, troszeczkę młodsza, powiedziała mi, że takie złote myśli, wtedy kiedy ona była młodą dziewczyną, Bardzo mocno ją wspierały w jej nieśmiałości, ponieważ nie wiedziała, w jaki sposób podejść i porozmawiać ze znajomymi, jak się im zwierzyć, ale też jak wyciągnąć od nich informacje po to, żeby mieć o nich większe pojęcie, żeby się nimi naprawdę zainteresować, ponieważ ją bardzo interesowali jako ludzie, jako jej koledzy i koleżanki z klasy. Więc te złote myśli naprawdę pozwalały na głębszą przyjaźń, oczywiście na zabawę i rozrywkę, ale także niektóre pytania sprawiały, że zatrzymywaliśmy się przy nich i rzeczywiście pracowaliśmy kreatywnie i mentalnie ze sobą. To właśnie przy złotych myślach często pojawiały się pierwsze na piśmie sformułowane marzenia, plany na przyszłość, a także myślenie o tym, w jaki sposób można by było te marzenia przekuć w cele i te cele zrealizować. I jeśli ktoś z Was, doroślaków, ma w swoich zasobach gdzieś na strychach popakowane stare złote myśli, to zastanawiam się, jak to będzie, kiedy po nie sięgniecie, odkopiecie w czeluściach starych kartonów i spojrzycie na nie z taką ciekawością już dorosłego człowieka i zastanowicie się, czy te marzenia, o których tam pisaliście, zostały zrealizowane przez Was, czy też nie i z jakiego powodu. I to jest oczywiście bardzo fajne i kreatywne pytanie, ćwiczenie bardziej, ćwiczenie mentalne <laughs> dla Was na teraz. Natomiast dla młodszego pokolenia stworzyłam właśnie te złote myśli, które już w sobie na 300 stronach zawierają ponad 50 kreatywnych, otwartych pytań i nie pytam tutaj w nich o ulubionego aktora i ulubioną aktorkę, wokalistę, chociaż to też są na pewno bardzo ciekawe pytania, ale jest też przestrzeń z tyłu na to, żeby właściciel złotych myśli zadał swoje pytania, które jemu przyjdą do głowy, zadał te pytania, zapisał te pytania po to, żeby móc zadać je swoim kolegom i koleżankom, czy też rodzeństwu, rodzicom. Wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach takie złote myśli mogą rzeczywiście posłużyć bardzo kreatywnie do rozwoju, w ogóle do nawiązania dialogu z rodzicami, do zatrzymania się z rodzicami, do wspólnego takiego posiedzenia przy stole, bez ekranów, bez komórek, bez telewizora Z taką książką, w której będą mogli wszyscy ze swojej perspektywy odpowiadać właśnie na takie ciekawe pytania. Niektóre z nich mogą się wydać na pierwszy rzut oka bardzo zabawne, a pobudzające myślenie, pobudzające pracę mózgu, ale również, uwierzcie mi, działające cuda. Już są doniesienia o tej książce, że trochę wywracają nasz świat do góry nogami w pozytywnym sensie, ponieważ to tutaj, na stronach tej książki, mamy odwagę odpowiedzieć sobie na postawione pytania szczerze, <laughs> zapisać te odpowiedzi, a później przeczytać i poczuć, że one naprawdę żyją, że żyją nasze pragnienia, że żyją nasze marzenia, że my tak naprawdę mamy w sobie moc, żeby je móc zrealizować. Idea Złotych Myśli jest taka, że swój własny egzemplarz podpisujemy, odpowiadamy na zawarte tutaj pytania, a później ten podpisany nasz egzemplarz, żeby wiadomo było, do kogo on należy, przekazujemy kolejnej osobie. Czyli na jakiś czas mówimy naszemu egzemplarzowi: papa, ruszaj w drogę, i przekazujemy koledze, koleżance, mamie, siostrze, a nawet dziadkowi. Oczywiście, czemu nie? <laughs> Międzypokoleniowe złote myśli z pewnością dostarczą bardzo, myślę, że niezwykłej pamiątki w momencie, kiedy będzie tęskno do niektórych osób. I te złote myśli krążą od jednej osoby do drugiej i do kolejnej, do kolejnej, aż się zapełnią i różne osoby odpowiedzą na te same pytania, na ten sam zestaw ponad 50 pytań. Chyba, już nie pamiętam, chyba 55 albo 52 <laughs> do zweryfikowania. I później z tymi odpowiedziami złote myśli trafiają z powrotem do właściciela. I w tym momencie dzieją się dwa magiczne momenty. Pierwszy moment to jest magiczny moment w momencie, kiedy dana osoba odpowiada na pytanie. Wtedy magia zadziewa się dla tej osoby. Ale kiedy złote myśli wracają do właściciela i właściciel może odczytać odpowiedzi różnych osób, wtedy dzieje się podwójna magia. Po pierwsze, dlatego że właściciel poznaje, tak naprawdę rzeczywiście tajemnice różnych osób ze swojego otoczenia.
To poznanie po pierwsze działa na wyobraźnię, po drugie można porównać nie tyle siebie do kogoś innego, bo nie o to tutaj chodzi, tylko porównać te skarby, do których dążymy i zobaczyć, jak każdy jest inny i jak każdy jest wyjątkowy. Czyli może bardziej nie nawet porównać, tylko docenić i bardzo pozytywnie ocenić, otworzyć się na widzenie pozytywów i dobra w innym człowieku. Na pewno można będzie się pośmiać i dobrze pobawić, ale te złote myśli w związku z tym, że skupiają w sobie odpowiedzi różnych osób, to tworzą takie pole morficzne, <laughs> pole świadomości, zbiorowe pole świadomości, o którym można sobie poczytać w podręcznikach fizyki kwantowej. A w skrócie działa to tak, że podnosi wibrację świadomości zbiorowej, czyli wiedząc i czytając w tych odpowiedziach, że odkrywamy własne moce, odkrywamy własne marzenia, odkrywamy własne sposoby na ich realizację, już ugruntowujemy się zbiorowo w tej możliwości, którą nasza świadomość może wybrać z wielkiego pola kwantowego, nieograniczonych możliwości. Ja wiem, że być może w tym momencie brzmię trochę jak czary mary czarodziejki, ale to jest nauka, to jest fizyka kwantowa, która mnie bardzo mocno fascynuje i to jest też rozwój mentalny, który bardzo wpływa na podniesienie pewności siebie, a która z kolei wpływa na nasze możliwości dążenia do celu, realizacji naszych celów i po prostu stanięcia za swoją prawdą i reprezentowanie swoim życiem takiego kogoś, <laughs> jakim naprawdę chcemy być. Dlatego ja serdecznie polecam Złote Myśli. Ostatnio podczas wywiadu w Radiu 357 redaktor bardzo fajnie zauważył, że ta książka też jest taką kroniką, nawet nie tyle pamiętnikiem epoki, ale pamiętnikiem, kroniką wydarzeń na przykład szkolnych. I cieszę się, że nauczyciele zamawiają dla swoich całych klas, dla wszystkich uczniów tę książkę, ponieważ rzeczywiście wymieniając się złotymi myślami w obrębie klasy, my zbieramy dla siebie pamiątkę na później i będziemy mogli nie tylko sami wrócić do tych czasów szkolnych, kiedy będziemy mieć o wiele więcej lat, ale również pokazać nasze wartości zapisane na tych stronach, nasze marzenia, nasze cele z tych lat młodzieńczych naszym dzieciom i mieć wspólną bazę do rozmów, do dyskusji, nawet do różnych metod wychowawczych, do których na pewno dzięki tym zawartym tutaj pytaniom i swoim własnym odpowiedziom dojdziemy. I na koniec jeszcze chciałabym oczywiście wspomnieć o Łukaszu Różyńskim, który wykonał grafikę całą do tych złotych myśli. O, tego kota, nie wiem, czy widzicie, <laughs> tego kota szczególnie lubię. I to jest właśnie pytanie 13 z czarnym kotem, nieprzypadkowo i niepechowo wcale. Pytanie, myślę, bardzo szczęśliwe, ponieważ brzmi ono tak, zdradzę Wam. Za co jesteś wdzięczna, wdzięczny? A jeśli odpowiedź na to pytanie nie przychodzi od razu, to rozejrzyj się dookoła. I później po takim pytaniu są zaznaczone miejsca w ramkach, w których można zamieścić swoją odpowiedź, podpisując dowolną ramkę albo inicjałami, albo jakimś symbolem, żeby wiadomo było, w których miejscach to akurat Ty odpisujesz na to pytanie. A dlaczego to 13. pytanie jest magiczne? Zresztą każde jest tutaj magiczne pytanie. A dlaczego akurat 13? I myślę, że to nie przypadek, że mi się otworzyła ta książka właśnie na 13. pytaniu. Wdzięczność, bo o tym mowa w tym pytaniu, jest niesamowitą windą, windą do nieba. <laughs> Ja lubię to tak nazywać, ponieważ moment wdzięczności, to uczucie wdzięczności jest bardzo wysoko wibracyjnym uczuciem i emocją, która rozlewa się po całym ciele, po pierwsze, więc powoduje momentalną zmianę w ciele. Ach, ja już teraz, jak o tym mówię, prostuję się automatycznie i mam głębszy oddech, więc wdzięczność wpływa bardzo na oddech, a oddech to jest nasze życie. I wdzięczność jest stanem, w którym nie ma możliwości, żeby poczuć strach.
Polecam Wam ćwiczenie wdzięczności na co dzień. Najlepiej go stosować kilka razy dziennie, a jeśli kilka razy to jest za dużo, to z pewnością wieczorem na dobranoc po prostu pomyślcie, za co możecie być wdzięczni, za co jesteście wdzięczni. Ja jestem bardzo wdzięczna za te złote myśli i sobie, i wszechświatowi, <laughs> który podpowiedział mi ten pomysł. A Wam jestem wdzięczna za to, że sięgacie po nasze książki i mam nadzieję, że złote myśli znajdą się również w Waszych domach. Do zobaczenia.